Hej, witam was w kolejnym odcinku Cities Skylines. Między odcinkami troszeczkę posiedziałem nad transportem miejskim i w efekcie rozpisałem zupełnie nowe linie autobusowe. Tak jak radziliście, są one teraz rzadziej rozstawione i przede wszystkim jeżdżą w obie strony, a nie tylko w jedną. I mamy trzy linie. Jedną tutaj, która yy, głównie obejmuje plac pośredni, drugą, która też obejmuje plac pośredni, łącząc strefę przemysłową jedną z drugą. I trzecia, która łączy skwer na dole z Pierdółkowicami. Tak. To jest jedna linia autobusowa, dwukierunkowa dla odmiany. Przystanki są i w tą, i w tą. Tak jak widzimy tutaj jest w jedną stronę i tutaj ma w drugą. O! Więc mam nadzieję, trochę to pomoże. I dzisiaj na starcie zajmiemy się budową metra. Dużo się naczytałem o tym, że metro, kiedy się je próbuje budować, strasznie nie lubi się z wodą i w efekcie wiecznie dostajemy powiadomienia, że jest zbyt stromo. Co jest jak oddalę, to jest, że opuszczone. Jak wyłączę, to nie. Co tutaj niby jest opuszczone? Halo. Proszę się nie opuszczać. Proszę zostać. Zostańmy razem. No, o, teraz. Tak, halo? Coś tu? Tu? Nie. Gdzie? No. O. Te opuszczające się budynki to naprawdę jest jakaś plaga. I jeszcze nie chcą się dać usunąć grzecznie. Który kolejny do wyburzenia? Już was myk. W ogóle fajnie, że firma zbankrutowała, więc trzeba wyburzyć budynek. Nie wiem, jest chyba ich własnością, pośliniony albo obsikany, ciężko stwierdzić. <laughs> I już nikt tam nigdy nie obejmie stanowiska w tym budynku, nikt go nie przejmie dla siebie. O sprzedaży tutaj nie słyszeli, one wszystkie są moją własnością wieczystą dla danej spółki. Dobra, jeszcze to. Coś jeszcze? Jeszcze, nie no, tutaj cały czas coś kwiczy, ale nie wiem, ciebie sprzedam może. I co? I tu. Oczywiście to się obraziło na nas. I przez pół minuty nie ma nikogo, kto nie miałby, kto chciałby sprzedać budynek. Jezu, tutaj był krytyczny brak pracowników, ja to przypadkiem sprzedałem. Trudno. I tak zaraz wróci brak pracowników. No ale dobra, a zajmiemy się metrem teraz, dopóki nie wbiło mi jeszcze kolejnego levela w rozwoju. I tak, podziemna stacja metra, po prostu stacja metra i naziemna. No naziemne to absolutnie nie. A spróbujemy ją wrzucić gdzieś tutaj. Tak szukałem, myślałem tutaj, żeby ją wkleić, ale się nie da oczywiście. Więc yy, to jest daleko zresztą od... Czekajcie, ją chcę w pionie ułożyć. O, o! Tutaj z jakimś budynkiem się pogryzie, no ale trudno. Tak bliżej może tutaj. A, i ona hałasuje. Oj, oj, oj. Nie, nie będę jej w strefie przemysłowej dawać, ona mi jest tu potrzebna. W pionie! Obróć ty się, ćwoku, cymbale. Tu. O, no dobra, niech będzie tu. Pyk.
Kolejna będzie mi potrzebna tutaj. O, świetnie, idealnie tu. Co tu jest? Pożar. Oj. Spalony. Aż taki pożar? Czekajcie, zobaczę, jak tu jest ze strażą. To jest policja, straż. Oj, oj, oj. Dobra, macie malutką jednostkę straży na własność. Tu. Tylko dla was, słuchajcie, będziecie szczęśliwsi. Od razu. Pyk i macie. Troszkę straży. Nic strasznego, hyhy. Woda wyrabia, a śmieci jak? Um, pojemność wysypisk, produkcja czterysta sześćdziesiąt, przetwarzanie sześćset. Proszę, o i już dwie firmy. Mi tu trzy się obraziły. No kurde, tutaj można by tylko siedzieć i wyburzać na bieżąco firmy, które bez absolutnie żadnego powodu yy, zamykają działalność. Bo czemu nie? Dobra, mniejsza z nimi. Tylko że jak ich nie wyburzę, to od razu sąsiednie patrzą. Ej, można zbankrutować, ja też chcę. I wszystkie po kolei bankrutują. To jest chore. Dość mocno. Um, te wysypiska są już prawie puste, więc będę mógł je usunąć, jak się w końcu skończą opróżniać. A to jest pełne dla odmiany. Dobra, to też opróżniamy. To wysypisko i wszystkie opróżniamy. Co, biblioteka splajtowała? Co to jest? Supermarket. No wypadł mnie z tym. Chociaż on tyle co... A nie, to jest skwer na górze. Dobra, <laughs> myślałem, że w Pierdółkowicach powstał i od razu splajtował. E, dobra, wracając do metra. E, podziemna stacja metra. Będzie trzecia tutaj. Podepnij się, jak tutaj jest ta. Ta jest tak, ok. To damy tą tutaj. W tą stronę jakoś. Proszę się przyłączyć. Tu. Muszę przyzumować, żeby dokładnie widzieć, gdzie się wpina. O, tu. Będzie idealnie. I ostatnia, czwarta linia. Tu. Gdzieś. Tu. Pyk. Doskonale. I teraz zrobimy sobie takie kółko z czterech linii. Mam nadzieję. Tory metra w jednym kierunku. Ej, to można dwukierunkowe? O cię kurde. Ej, to bardzo dobrze. No, czemu mi wyłączyło podgląd? Halo, co ja mam teraz niby z tym zrobić? Gdzie tu jest stacja metra? Nawet jej nie widać. Tu jest, na tym podglądzie, dobra. Z tego miejsca. Nie, ja nie chcę. No co, mam na drodze robić statę? Narzędzie linii metra. Narysuj linię metra, klikając na stację. O. Zbuduj tory metra. No masz, tor metra jest. Tu. No właśnie. Dobra, wybuduję jakieś absolutnie losowe. Niech się gonią. I to jest naziemne. <laughs> Bardzo śmieszne. Smutny żart.
Ja chcę podziemne tory metra. Podziemna stacja metra i budujemy podziemne tory metra. Jak tu się buduje podziemne tory dla metra? Halo. Tu przegląd linii. Nie ma żadnych. No oczywiście, że nie ma. Um, transport. I teraz wybudujemy to. No i oczywiście mi zmienia podgląd. No co za dziadostwo. Małe budynki. To jest tylko stacja. Duże budynki. To jest zwykła stacja. Um, super, ale ja nie chcę naziemnego. Chcę podziemne wyłącznie. Połącz stację metra z pomocą torów metra. Nie zapomnij najpierw zbudować stację. Użyj regulacji wysokości, budować podziemne tunely. Tunele. O, jak się reguluje wysokość? No, od tego chcę, nie od ulicy. No i co? Jak mam regulować tę wysokość niby? Halo, gro. Zgłupłaś mi trochę. Tutaj jest stacja też. To jest stacja? Nie, to jest przystanek. Znaczy parking zwykły. O Jezu, tu już się widzę dzieją rzeczy, które się dziać nie powinny. Gdzie jest stacja metra? Gro. Siomi z tym. Samolot, Jezu. Tu jest stacja, dobra. O, a jak zrobię tak? I teraz do tego podpniemy. Jest podziemne chyba. Dobra. Jedno już jest. Teraz tutaj, stąd. O, ej, to może się udać. Proszę mi to nie wykręcać się w kółko jak piskosz jakiś. No co? Ja tu, ja tu prowadzę pod ziemią. Nie, nie, ty jesteś głęboko pod ziemią. Pod. To jest przeciwieństwo nad. O, tutaj potrafi być pod ziemią. Czy nad? Nie, no pod. Dobrze jest. Mogę to tak zrobić i stąd tu. O, udało się. Czy gdzieś to mi wychodzi nad ziemię? Nie, jest pod ziemią, dobra. Teraz stąd tu, prościutko, nigdzie mi się nie wijesz. Dziadu. Dobra, i stąd. O, ale ładnie się spięło metro. O, jak fajnie. Jeszcze mogę zrobić centralne, które będzie miało połączenie na przykład na skos i to już w ogóle będzie zajebiste. Pociągów nie chcę, mamy metro. I teraz linię metra. Dobra. Aha, tak, tak. Bankrutujecie wszyscy. Dobrze, rozumiem. Bardzo mnie to cieszy. Um, transport publiczny, metro. Przegląd linii. Linie metra. Nie ma. Ok. A teraz, to czy ja mogę to metro? Przegląd linii metra.
Um, czy ja położyłem tylko tory? No halo, tutaj jest przecież coś, nie? Położone. Czy ktoś tutaj korzysta, czy nikt? Tak za bardzo. Um, no, stację zrobiłem. Co jest z tą plagą plajtowania? Wszystko przestaje działać. Wywalam stąd te supermarkety, wywalam w ogóle strefy handlowe, bo mnie to za bardzo irytuje już. Tutaj nie ma żadnych już stref handlowych. Jak wam tak źle, to was już tutaj nie będzie więcej. Proszę, sio. I stąd sio. Kto nie potrafi funkcjonować, niech wypierdziela. Nie będziemy się cackać z nimi i na siłę robić tych stref handlowych, skoro one tylko plajtują i to jest jedyne, do czego się nadają. Um, tutaj musimy zrobić taką strefę. Trudno. Tutaj też macie problem, to wypad wszyscy. Sio, już was nie chcę. O. Dokładnie tak. I teraz sobie zrobimy strefę przemysłową tu. Bardzo fajnie. Tu i tu i wszędzie tu po drodze. Tutaj też wam nie pasuje? Doskonale, mam na to świetne rozwiązanie. Zapraszam wypierdzielać. O! No i fajnie. I już nie ma strefy handlowej, nie ma problemu, że sklepy się obrażają i bez powodu znikają. No i już jest fajnie. Zapotrzebowania na strefy handlowe też nie ma, więc widocznie nie były tak potrzebne wcale. Jest dobrze. Jest stabilnie. Um, tu jeszcze domkniemy, bo dziury zostały po tych strefach śmiesznych handlowych. O, rośnie zapotrzebowanie na handlowe. Nie, to nie, nie rośnie. To nieprawda. A nie to. Zapotrzebowanie jakby było, to by nie plajtowały wszystkie sklepy, o, jakie tylko mogą. Brak wykształconych pracowników, to jest brednia. Mamy bardzo dużo wykształconych, bo mamy dwa uniwersytety własne, więc no nie, nie ma, nie ma braku wykształconych pracowników. Takie coś nie istnieje. Zobaczcie. Tutaj szkolnictwo. Podstawówki, wszyscy mają podstawowe, za wyjątkiem tych, bo to są pierdoły z pierdółkowic. Szkoły średnie, tutaj to w ogóle nikt nie jest wykształcony, to po prostu widocznie faktycznie nie ma tych wykształconych pracowników, bo nie chodzą do szkół. No co ja poradzę? No nic nie mogę poradzić na to, nie ma opcji, żeby coś poradzić, bo przecież nie zawlokę tych ludzi za łeb. No umówmy się. Ściągam ich jak tylko się da. A jaki jest, jaka jest przepustowość tego metra? I tutaj w ogóle się korki robią potworne. Tak, tutaj, tutaj, wszędzie czerwono mi się robić zaczyna, co mnie bardzo martwi. Hmm, tutaj to jest zapchane jak tylko może. To wiadomo.
To mógłbym połączyć i tu od biedy. Coś by może pomogło. Tutaj no to jest spory ruch zawsze. Tutaj w zasadzie to jest jedyne miejsce, gdzie mógłbym włączyć światła. O, i może to coś da. Podobno światła w tej grze są tragiczne, zobaczymy. Cały czas mi się coś ulepsza na potęgę. I cały czas mi sklepy bankrutują. Bo ludzie się nie uczą. A jak wiadomo, każdy sklep potrzebuje dwie osoby słabo wykształcone, dwie średnio i dwie z wykształceniem wyższym, bo żeby sprzedać coś, trzeba mieć wyższe wykształcenie. O! Na każdy sklep, który, na, na każdy budynek, który awansuje o level, mam dwa sklepy, które plajtują. To już naprawdę męczące się robi. Wszystko mi plajtuje. Nie będę stawiać szkół przecież na każdym skrzyżowaniu, bo one i tak mają więcej miejsc niż ludzi przychodzi do nich. Zobaczcie. To jest biblioteka. Odwiedzających w tygodniu sześćdziesięciu. No to o czym my rozmawiamy? sześćdziesięciu na dwieście, których może przyjąć. No tutaj to nawet nie wiem, gdzie jest. Gdzie są szkoły. Proszę pokazać. Tutaj jest szkoła jakaś. Szkoła podstawowa. Uczniowie trzysta na trzysta pięćdziesiąt. No to fajnie. No to ta yy, wyrabia. A tutaj co? Za głośno wam. Chorują. Na co chorują? Gdzie tutaj jest? Halo? Opieka medyczna? Jest. Tutaj coś jest. Klinika. No to zapraszam do kliniki. Halo. Chorują przez hałas? A jaki tutaj jest hałas? Przepraszam bardzo. Wysoki hałas. Okej. O kurde, tutaj jest potężny hałas. Hmm, czy mogę zrobić drogę czwórkę z ekranami? Nie mogę. A czy to mogę zmienić? I chyba właśnie zredukowałem sobie ilość pasów na tej drodze. Dobra. Jest git. A nie, bo ja tylko pozbyłem się tego środkowego pasa, więc tak naprawdę jest tak samo spoko jak było. O, aż dotąd niech będzie. I wszyscy są troszkę szczęśliwszymi ludźmi. Aż mi zrobiło jakieś rowy wielkie bez powodu. Świetnie, świetnie. Ale przynajmniej są drzewka. Jak teraz hałas? O, ładnie odizolowały drzewka hałas. Zobaczcie, a tutaj nie ma drzewek i jest dalej hałas. To dalej montujemy tę drogę, a co?
Um, tutaj już jest mała droga, tak? Czekajcie, gdzie idzie ta duża droga, gruba? Nie, to jest ta droga szeroka, a tutaj w co przechodzi? A tutaj dalej jest ona, tylko tutaj przestaje wystarczać. Okej. Um, a co to jest? Tu są rzeczy... Aha, dobra, bo tutaj już jest, rozumiem. Tu jest strefa przemysłowa. No tutaj zrobimy... A nie, tutaj jest jakiś budynek. Tutaj jest mieszkalna. Troszkę sąsiaduje z przemysłową, ale to nic. Um, hmm, ta droga. Ulepszmy jeszcze, gdzieś tutaj była. Ostatni odcinek był nieulepszony. Halo, gdzie ty jesteś, drogo? Drogo, gdzie jesteś? Mów do mnie. Nie, no tutaj jest ta droga przecież. I gdzie ona się kończy? Um, tutaj idzie. O, ten fragmencik chcę zmienić. Ten fragmencik, proszę mi ulepszyć. Dziękuję bardzo. Um, tutaj też mógłbym, ale trochę firm wywalę. A ta? Nie, a taka? O, taka jest chyba spoko, co? Tutaj. I trochę mnie wyciszy od razu. Dobra, super, spoko. A coś mi się zburzyło właśnie z tej okazji. Zwęziłem tutaj drogę i boję się, że to może być zły pomysł. Nie, ja ją zmienię na czwórkę tutaj. Nawet jeśli ma coś zburzyć, to musi być czwórką ta droga. O, tak. Nawet z tymi pasami zieleni. I tak powinno zredukować nieco hałas do miasta docierający. No i to zrobiło. Dobra, tutaj trzeba ekrany akustyczne chyba pomontować. Coś mam wrażenie. Co to jest za droga przede wszystkim? Autostrada, dobra. To trzeba zmienić na autostradę z ekranami. Autostrada z ekranami i ten odcinek. O! A to nie jest autostrada, ćwoki. No w sumie niech będzie, że autostrada, no. Zawsze to przyspieszy trochę ruch na tym końcowym odcinku. Um, to jest jednokierunkowa, prawda? Tak, wszystko tu jest jednokierunkowe. Um, I tutaj nie ma zjazdu, co ważne, do miasta. A powinien być. Tutaj musimy zrobić autostradę dwukierunkową, jak już chcemy robić. Autostrada dwukierunkowa z busami. Super. Nie chcę z busami. Autostrady dwupasmowe, jedno, trzy. Dobra. W takim razie zrobimy po prostu szeroką drogę i tutaj ją walniemy. O! E, e, co oni zrobili właśnie? Skrzyżowania. To ma stop. Ok.
I tutaj jest zjazd z autostrady do miasta też. Spoko. Może być. Mm. Korki. Korki wszędzie, co to będzie? Wszystko utknęło i stoi. Oczywiście brak pracowników, bo trzeba mieć czterech dobrze wykształconych. Zobaczcie, sklep, tu kupisz wszystko. Czyli po prostu jakieś wszystko za cztery złote. I trzeba zero niewykształconych, dwóch wykształconych, czterech dobrze wykształconych. Nie wiem, czy ci ludzie mają tam stać i opowiadać jak w Galileo, jak, jaka rzecz jest zrobiona, żeby musieli się kształcić w tym kierunku. O co chodzi? O co chodzi? Już nie umniejszając ludziom, którzy pracują w sklepie, wystarczy do tego wykształcenie podstawowe, umiejętność obsługi kasy. Tutaj macie jakiś problem, zaraz zbankrutujecie też, to już was zawczasu wywalę. Tutaj też coś splajtowało. Dobra. A tutaj są problemy ze śmieciami. No nie dziwi mnie to za bardzo. Rośnie zapotrzebowanie na rejony handlowe. Tylko jak je zrobię, to momentalnie wszystkie sklepy się zamkną i w ogóle nie będą działać. Przegląd linii. Chcę zrobić linię metra. Poproszę. Poproszę linię metra. Wszystko. Jest. <gasps> Narzędzie linii metra. Dobrze. Stąd. Tutaj. Miasto stołeczne. O kurde. Dostałem port i port towarowy. Okej. Statki. Statki ogarniemy sobie już w kolejnym odcinku, bo to jest coś, czym koniecznie chcę się zająć. Tylko najpierw ogarniemy te linie. Halo, tu. Pyk. Pyk. I pyk. Oraz linia numer dwa w tom. M. Czy te linie są jednokierunkowe? O co chodzi? To nie jest przystanek autobusowy, żeby musiało być jednokierunkowe. No nie róbcie se jaj. Co mam niby zrobić tutaj? Co, drugą stację w drugą stronę? Nie. To jest dwukierunkowe. Utwórz nową linię. Utwórz nową linię. Tworzę nową linię. Poproszę. To są przecież tory dwukierunkowe, prawda? Hmm. Przegląd linii. Linia metra jeden, dwa i trzy. A nie, to nie są trzy linie metra, to jest jedna linia metra. Proszę przestać się pierdzielić. Zatrzymam to, bo to jest irytujące niesamowicie. Stąd A czemu tutaj jest jakiś fragment w ogóle? Tu. Stąd. Czy tu można? Można. A więc dociągam tu. Dziękuję. A to ja mogę tak zrobić. O, super. Zakończ linię. Stąd. Utwórz nową linię. Tu. O. Oraz tutaj. Nowa linia. Tutaj. I zakończ linię. Pyk. Świetnie. Teraz są już dwukierunkowe. I nie trzeba było budować nowych torów. Tylko tutaj mnie martwi, bo one się jakby zjeżdżają w jednym miejscu. Mam cztery linie, a każda przerzuca ludzi w tej nazad, że tak powiem. Dobra. To mi trochę zmniejszy obciążenie. Teraz zrobimy dojścia do nich. Drogi, małe drogi. Drogi transportu publicznego to nie. Chcę drogę, nie ulepszanie, tylko budowanie. I połączyć drogę tu, drogę do... Bo tutaj przychodzą ludzie tylko z tej głównej, a ja chcę, żeby jeszcze tą małą mogli i wtedy przychodziliby stąd. Chociaż to w sumie i tak już coś pomaga niby. Czy przystanki autobusowe pokrywają się z liniami metra? Autobusy tu mają przystanek i no właśnie, kolejny jest tu. Czy ludzie przejdą piechotą tędy? Coś mi się nie wydaje. Czy ja mogę zbudować chodnik? Bardzo bym chciał zbudować chodnik. To, czy to jest w ramach transportu publicznego, czy tylko, nie wiem, drogi, ozdabiane drogi? Nie, to też nie. Autostrady to absolutnie nie to. O, opłaty drogowe. Co to jest? Bramki na autostradzie. Super, świetnie. Tu są skrzyżowania, drogi wszelkiego rodzaju. O, a to co? Rampa to nie. Nie, to w małych drogach będzie i wszystkie typy poproszę. Czy jest tu coś a la chodnik? Tylko chodnik? Droga żwirowa, no niech będzie. Ta droga żwirowa. Albo zrobię tak. Zwykła droga i niech łączy mi się tutaj. Czemu mam taki, taką dziwną nakładkę?
O, no, no i co? Nie, tutaj nie podłączę, w życiu. O! Pyk. I jest. I teraz zrobiłem to tylko po to, żeby tutaj ludzie mieli dojście. Więc tutaj na skrzyżowaniu absolutnie nie ma świateł, nie będzie takiego czegoś, tu będzie stop. I dzięki temu ludzie mogą się teraz wsypywać do mojego metra. O, ej, ono naprawdę dobrze zaczyna działać. Zobaczcie, dużo tych yy, ludzi przewozi. Zobaczmy, transport publiczny. Metro trzydzieści dwa na tydzień, turyści jeden, a ci sześćset. Autobusy wydają się bardzo wydajne, poza tym, że tu coś płonie. Um, a tutaj coś zbankrutowało razy trzy i ktoś umarł. Świetnie. Zapowiada się bardzo dobrze. Czy gdzieś tutaj jest, przepraszam, kostnica? Albo krematorium? No jest zaraz obok, no to bez przesady. Już, że nie macie. Opuszczony. No, czy nikt naprawdę nie może tego budynku odkupić? No dobra. Myślę, że w tym miejscu zakończymy. W kolejnym odcinku zrobimy sobie transport. I yy, dla ludzi, których będziemy odbierać na pewno tutaj, tutaj i tutaj, w tych czterech strefach i no chociaż nie, tutaj w tych trzech strefach, bo tutaj są miasta, więc tu się podepniemy gdzieś, tu się podepniemy, nie, tutaj. Drogę zrobimy taką fajną i tutaj. Z kolei tutaj trzeba będzie połączyć przemysł stąd, stąd i stąd. Dobra. Ale ja w tym momencie się z wami żegnam. Dzięki wszystkim za uwagę i do jutra. Cześć.